Jeżeli coś działa, rób tego więcej. Jeżeli coś nie działa, nie rób tego. Jeżeli coś się nie zepsuło, nie naprawiaj tego. Cześć, tu Ewa Wojtowicz, witam Cię w moim cyklu, który stanowi, można powiedzieć, taki dodatek, uzupełnienie większego cyklu rozmów z ekspertami. O co chodzi w tych takich krótkich filmikach? W tych filmikach, które będą się pojawiać cyklicznie na tym kanale po trenersku, będę Cię wprowadzać w świat poszczególnych nurtów psychoterapeutycznych i kto wie, może znajdziesz jedną, a może nawet więcej konotacji, jak nurty psychoterapeutyczne, jak mogą wpływać dobroczynnie na Twoje życie, jak zasady, którymi kierują się terapeuci w poszczególnych nurtach, mogą mieć odzwierciedlenie w Twoim życiu, tu i teraz, skąd warto się inspirować. Właśnie o tym będę opowiadać w takich krótkich, nastominutowych filmach. A dzisiaj na tapet wzięłam psychoterapię skoncentrowaną na rozwiązaniach. W opisie będziesz miała link do dłuższej części materiału z doktor Anitą Rawą-Kochanowską, bo właśnie z Anitą będziemy rozmawiać o TSR, terapia skoncentrowana na rozwiązaniach, także jeżeli interesuje Cię sama rozmowa z ekspertem, to zapraszam. A jeżeli chcesz poznać już w tym momencie, tu i teraz, jak TSR może mieć przełożenie na podejmowanie lepszych decyzji w Twoim życiu, na bycie bliżej siebie, to zapraszam do tego, żeby zostać ze mną. Zasada pierwsza w terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Jeżeli coś działa, rób tego więcej. Jest to zasada, do której jest mi, myślę, niesamowicie blisko. Ja jako psycholog, trener mentalny sporo pracuję na konsultacjach psychologicznych razem z moimi klientami. Przyglądamy się temu, co w ich życiu działa. Po czym Ty poznasz, że coś działa w Twoim życiu? A mianowicie po tym, że Ty na koniec dnia, jak już zaczniesz sobie podsumowywać to, co się wydarzyło, stwierdzisz, że no hej, w zasadzie to tak, byłam w zgodzie z sobą. Podejmowałam decyzje, które sprawiały, że byłam bardziej ugruntowana, zakotwiczona w tu i teraz. Sprawiały, że mam ochotę w ogóle na więcej, chcę jeszcze bardziej doświadczać. Także ja myślę, że takie stop klatki to robimy niezależnie <laughs> od tego, kim jesteśmy w życiu. Każdy te refleksje ma.
I rzeczywiście w dzisiejszym prężnie zmieniającym się świecie, gdzie można powiedzieć, że trwa wyścig zbrojeń kunsztowności i my chcemy próbować, doświadczać i tak dalej, wszystko ślicznie, pięknie, warto jest dbać o proporcje. O co chodzi? Mianowicie, przypuśćmy, że przychodzisz do nowej pracy. Przypuśćmy, że jest to dla Ciebie praca całkowicie nowa, w której będziesz poznawał, poznawała nowych ludzi, w której dopiero będziesz wdrażać się w swoje stanowisko i rzeczywiście masz w głowie jeden wielki znak zapytania, co to będzie, o co warto zadbać. Zobacz, warto jest, szczególnie w sytuacjach zmiany, kiedy mamy naprawdę wystrzał kortyzolu i taką napięcie, aktywizację swoistą też całego organizmu, jesteśmy w takiej gotowości do działania, tak? To też ewolucyjne konotacje się kłaniają a propos, no trochę pewnie trybu zwiększonej gotowości, która może nam się atawistycznie kojarzyć z przetrwaniem. W takiej sytuacji warto jest zadbać o to, żeby mieć swoje stałe. Warto jest zadbać o to, żeby w tym zmieniającym się obszarze jednocześnie mieć taki czas z sobą, kiedy ty możesz robić, wykonywać rzeczy zgodne z twoimi predyspozycjami, dające ci przyjemność, sprawiające, że ty czujesz swoją sprawczość. I to jest taka pierwsza rzecz, którą ja chcę Cię dzisiaj zakotwiczyć a propos tego konkretnego filmu. Jeżeli coś działa, rób tego więcej. Jest to szczególnie ważne w momentach zmiany, jest to szczególnie istotne w tych momentach, kiedy Ty jesteś w nowej sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że wtedy szczególnie łatwo jest wejść rzeczywiście w takie patrzenie na samego siebie, samą siebie przez pryzmat nowości. A my w nowościach wiadomo, jak to jest z początkiem, prawda? I z tą magiczną liczbą 10 tysięcy godzin a propos tego, żeby się zająć, żeby być mistrzem w danej dziedzinie, polecam, skąd to się wzięło, przeczytać Outliers poza schematem w polskim tłumaczeniu. Zadbaj proszę o to, jeżeli dzisiaj jesteś w takim miejscu, które dla Ciebie może być właśnie takie niejednoznaczne, usiądź dzisiaj z kartką, taki mały task dla Ciebie, zweryfikuj, w czym Ty jesteś sprawczy dzisiaj. Które zadania sprawiają Ci przyjemność, które zadania Ty wykonujesz z lekkością, po to, żeby zoptymalizować proporcje tego znanego do tego nieznanego. To są właśnie takie dwa podstawowe wymiary zwane Wielką Dwójką, opisane przez Bogdana Wojciszka, naszego polskiego wspaniałego psychologa. Dzięki serdeczne za wszystkie pozycje psychologiczne, z którymi ja nieraz spędzałam sobie wieczory, naprawdę warto. Sprawczość, wspólnotowość. My chcemy być sprawczy. My chcemy wiedzieć, że nasze działania mają sens. My chcemy widzieć realny rezultat.
Dlatego to jest pierwsza lekcja, którą my możemy dzisiaj wziąć z TSR a propos tego, jak każdego kolejnego dnia my możemy budować swoją sprawczość, swoje wewnętrzne poczucie, że damy radę. Także pamiętaj, jeżeli coś działa, rób tego więcej. Optymalizuj to nowe do tego stałego. Kolejna zasada zaczerpnięta prosto z terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Jeżeli coś nie działa, nie rób tego. Często zdarza się tak, że my, będąc w jakichś życiowych okolicznościach, z uporem maniaka powtarzamy pewne wzorce, bądź wchodzimy też w pewne relacje, do którym jest nam szczególnie blisko i jesteśmy w tym. Ktoś kiedyś powiedział, że szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać nowych rezultatów. Także sprawdź w Twoim życiu, gdzie Ty czujesz dzisiaj sam z sobą możesz tak naprawdę sensownie porozmawiać zupełnie szczerze, spojrzeć sobie w oczy w lustrze i zapytać, co w Twoim życiu nie działa? Jakie relacje w Twoim życiu nie działają? Jak Ty się czujesz? W których momentach Ty się źle czujesz? Z czym to jest związane? Czy są jakieś wzorce tego, jak Ty funkcjonujesz w swoim otoczeniu, w rodzinie, w podstawowej komórce, jednostce życia społecznego, w szerszych kręgach, jak jesteś w pracy, jak jesteś gdzieś na jakimś wydarzeniu społecznym. Co w Twoim życiu nie działa? Jakie zachowania nie działają? Które zachowania sprawiają, że Tobie jest dalej do tego poczucia sprawczości, że Ty twierdzisz, zaczynasz czasami może nawet wątpić w to, że dasz radę wykonywać pewne poszczególne zadania. Przede wszystkim myślę, że warto, abyś dzisiaj zweryfikowała sobie, które zachowania na ten moment nie przynoszą rezultatu. W psychologii mówi się, że obserwacja jest takim naprawdę warunkiem wstępnym do tego, żeby mogło się zadziać dużo głębsze rzeczy. Bez obserwacji nie ma mowy o jakimś potężniejszym procesie psychicznym. Także zupełnie szczerze zweryfikuj, jak jest pod kątem właśnie tych Twoich wzorców. To, o czym warto, abyś pamiętał. Obserwator nie ocenia. Nie prowadź obserwacji oceniającej, gdzie na samym starcie tylko zauważysz, że coś nie działa, wejdziesz we frustrację, zaczniesz powtarzać jakieś niewspierające przekonania na temat siebie samego, może kluczowe, może pośredniczące. Zaczniesz znajdywać kolejne dowody na poparcie Twojej tezy, że jesteś beznadziejny, bez sensu, niewłaściwy, niewartościowa. Nie, tego nie rób. Po prostu sobie zweryfikuj to, co nie działa. Możesz to też sobie wypisać, możesz przegadać sam z sobą, zagospodaruj takie 15 minut i sprawdź, jak jest u Ciebie z poszczególnymi wzorcami zachowań, z poszczególnymi sposobami reagowania w sytuacjach życiowych. Trzecia zasada, jeżeli coś się nie zepsuło, nie naprawiaj tego. To brzmi naprawdę bardzo mocno. Tutaj mam wrażenie, że nie bez kozery jest ta zasada jako powiedzmy taka zwieńczająca ten konkretny odcinek. Mój drogi, moja droga, pamiętaj, że ja kiedyś właśnie usłyszałam takie piękne sformułowanie, wziąłem je sobie głęboko do serca, że jesteś nie problemem do rozwiązania, a jesteś cudem do odkrycia. Jeszcze raz, możesz sobie zacząć to powtarzać. Jesteś cudem do odkrycia, a nie problemem do rozwiązania. Nie zepsułeś się. <laughs> Niezależnie od tego, gdzie dzisiaj jesteś w życiu, w którym jesteś miejscu. Niezależnie od tego, jak dużo możesz mieć trudności może z znajdywaniem się na nowo. Może ta sytuacja, w której jesteś teraz, jest dla ciebie trudna. Może chciałbyś siebie zmienić. Może czasami masz takie momenty, że chciałbyś odejść od samego siebie, zmienić siebie o 180 stopni, albo po prostu zacząć żyć życiem nie swoim. Mój drogi, moja droga, uwierz mi, że jako człowiek mamy naprawdę ogromną, ogromną moc sprawczą i ja tego doświadczam na konsultacjach psychologicznych. Jak przychodzicie do mnie, jak ja widzę, jaki proces tam się dzieje w międzyczasie, co bardzo często widać już między pojedynczymi spotkaniami, co tam się dzieje, jaką wy robotę wykonujecie. Zapraszam Ciebie do takiej perspektywy, że jesteś naprawdę ważną jednostką ludzką, która ma wszelkie predyspozycje do tego, żeby żyć w pełni swojego potencjału, na pewno z każdym kolejnym dniem coraz większą część tego potencjału odkrywać i podchodzić do samego siebie z taką ciekawością. Dlaczego ciekawość jest taka ważna? W poprzednim elemencie związanym z drugą zasadą mówiłam o tym, że należy się wystrzegać oceniania, szczególnie na starcie procesu. Zamień to na ciekawość. Zamień to właśnie na to, co da Ci pełnię możliwości do tego, żeby widzieć siebie takim, jakim jesteś, nie tylko i wyłącznie tę ciemniejszą stronę medalu, ale cały obrazek. Zgodnie z efektem negatywności w psychologii mówimy, że bardziej zwracamy uwagę na te elementy negatywne. Być może między innymi dlatego, Pamiętamy z rozmów to, co usłyszeliśmy, może niezbyt przychylnego na swój temat. Być może dlatego w kontekście gdzieś wyłapywania jakichś informacji też mocno naszą uwagę fokusujemy na tych informacjach negatywnych. Pamiętamy to. Proszę Cię o to, żebyś zobaczył większą część tego obrazka, żebyś zobaczył Ciebie całego, z potencjałem i z obszarami do rozwoju jednocześnie, tak, jak najbardziej, ale pamiętaj o tym, że jesteś na tym świecie po to, żeby odkryć swój sens, po to, żeby być szczęśliwy i po to, żeby żyć tak, jak pragniesz, tak jak czujesz, tak jak potrzebujesz. To już jest ostatnia zasada, którą można wziąć wprost z terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Jeżeli masz ochotę doświadczyć więcej takich materiałów jak ten, to zapraszam Ciebie do tego, żeby kliknąć subskrybuj kanał po trenersku na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie. Też trochę działam ostatnio na TikToku w takich krótkich psychoedukacyjnych formach. Także Ciebie serdecznie zapraszam. Po więcej odsyłam do linku w opisie, gdzie rozmawiam z ekspertem, z dr Anitą Rawą, która jest wieloletnią ekspertką, praktykiem, który pracuje w nurcie terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. Także dzięki serdeczne za dzisiaj. Do zobaczenia.